Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Z tego względu, że jesteśmy w okresie retrogradacji Merkurego, możemy zauważyć jak powroty, tak, powroty osób, z którymi było nam nie po drodze lub osób, z którymi powinniśmy coś przepracować, tak, i tak naprawdę już do tego nie wracać. Jest to też taki okres, gdzie możemy zauważyć jakąś taką problemy będą w komunikacji, tak. Trzeba być bardzo elastycznym w planowaniu podróży na przykład, unikać podpisywaniu ważnych umów, tak, no chyba że już wcześniej bardzo długo planowaliśmy i to sprawdzaliśmy. Jak również tutaj należy uważać na nasze hasła na różnych kontach, na social, tak. To jest właśnie taki okres, gdzie wszystko jakby tak spowalnia, tak? Jest też taka iluzja takich różnych dziwnych zdarzeń. Sprawdźmy sobie, kochani moi, na co tutaj należy lub na kogo należy uważać, co powraca do waszego życia i na co trzeba tak właśnie zwrócić uwagę w tym właśnie oto okresie, tak? Szczególnym takim okresie, gdzie te powroty mogą tutaj okazać się dosyć takie kłopotliwe lub dające nam jakąś iluzję. Do wyboru trzy grupy. Grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3. Ja przechodzę do grupy numer 1, grupę 2 i grupę numer 3 odkładam na bok. Sprawdźmy. Bardzo proszę wyższe ja prowadzenie z połączeniem mojej energii. Na co uważać w retrogradacji Merkurego? Retrogradacja Merkurego. Na co należy uważać dla osób, które wybrały tą talię kart? Lub co powraca do waszego życia? Co powraca do waszego życia z Merkurym w retrogradacji? Retrogradacja Merkurego. Na co tutaj zwrócić uwagę lub co powraca do waszego życia? Czwórka buław.
Kochani moi, tutaj wraca ktoś, z kim byliście. Mężczyzna, który bardzo mocno Was kocha, no ale chyba coś tutaj poszło nie tak. Może być to osoba, którą poznaliście przez internet kiedyś, dawno i Wam coś tutaj nie poszło, nie wyszło coś. Tak też może być. Lub Wy wybierzecie się w jakąś podróż, kochani, żeby spotkać się z tym mężczyzną. Może go poznaliście przez internet, tak? I będzie to Wasze pierwsze spotkanie. Może być to oczywiście jakaś osoba z przyszłości, ponieważ ja mówię tutaj o retrogradacji Merkurego, więc co powraca do Waszego życia, więc sprawdźmy tego Króla Kielichów. Kochani, może być taka sytuacja, że będziecie się gdzieś wybierać również w sprawach zawodowych. Coś odkładaliście na później, tak? I chcieliście jakby podjąć też jakąś naukę lub idziecie w jakiś nowy projekt, tak? Na razie tego możecie nie zauważać, bo pokazała mi się kapłanka. Tak więc ten projekt na razie może być u Was jeszcze ukryty, to pojawi się dosłownie na dniach. Może też być osoba, która wraca z przyszłości lub osoba, wiecie, taka, którą poznaliście jakiś czas temu, ale jakby nie podejmowaliście żadnych tutaj działań w kierunku tej osoby. Ta osoba, ten mężczyzna, moi drodzy, może Was gdzieś podglądać również tutaj, może się z Wami kontaktować lub może Was gdzieś podglądać, tak? Ten mężczyzna będzie chciał, kochani, do Was tutaj z Wami się spotkać, podjąć decyzję o spotkaniu, o być może nowym projekcie, bo też tak może być. Są tutaj dwie sytuacje, gdzie odkładaliście jakieś tutaj plany dotyczące pracy, jakiegoś projektu z przeszłości, który obawialiście się go, tak? Nie wiedzieliście, czy tu iść w to, czy nie. Tutaj pokazuje się, kochani, sukces. Sukces. Jeżeli to będzie robione z miłością, jeżeli to będzie robione z takim oddaniem, pasją, tak, namiętnością w kierunku tego projektu, to tutaj pokazuje się piękny as pentakli. Idź w nowe. Pokazuje się idź w nowe lub idź w to, o czym zawsze marzyłaś, co chciałaś rozwijać, tak? To przyniesie Tobie nie tylko stabilizację finansową, ale również poczucie szczęścia i spełnienia. I to jest przed Tobą ukryte. Tu się przed Tobą otwierają nowe. Głupiec i kapłanka mówi o nowym, tak? Zachowaj również tą swoją taką intuicję, która będzie u Ciebie bardzo mocno się tutaj otwierać, ta Twoja intuicyjność, tak? Słuchaj intuicji. To intuicja będzie Ci po prostu mówić, tak? Głośno. Będzie Ci mówić głośno, co masz robić. Może tutaj być również powrót jakiegoś mężczyzny, ale to jest taki mężczyzna, który nie powiedziałabym, że Wam zrobił krzywdę, czy się z nim pokłóciliście, nie. Na początku myślałam, że to będzie osoba, z którą mieszkaliście, natomiast ja tutaj bardziej odczuwam, że to może być po prostu Wasz bliźniaczy płomień, dlatego czwórka buław się pojawiła, tak? Może być to Wasz bliźniaczy płomień, bratnia dusza, którą poznaliście tą osobę przez internet, ale jakby nie było tutaj jeszcze możliwości spotkania się, bo tutaj jest fajna energia, czysta. Ja tutaj nie widzę żadnej sytuacji, która by mogła tutaj Wam, która Wam szkodziła, czy która była dla Was niekorzystna. Tak mi się tutaj, kochani, pokazało. Dobrze. Sprawdźmy jeszcze przesłanie dla Was. Twoje uczucia na tą sytuację. Jakie są Twoje uczucia do tej sytuacji? Ja bym powiedziała, że osoba, która mnie tutaj ogląda, jest przytłoczona obowiązkami. Że należy tutaj odpuścić może jakimś obowiązkom, tak? I pójść w nowe, spróbować czegoś nowego. Aż kipi tutaj od Ciebie ilość pomysłów. Odczuwam taką energię, że osoba, która teraz mnie ogląda, może bardzo długo, długo trzymała te swoje pomysły. Długo planowała coś, żeby zrobić, tak? Żeby tutaj wyjść z jakąś inicjatywą, nowym pomysłem, jakąś, nie wiem, sztuką, którą chcecie pokazać. To teraz jest Twój czas.
Kreatywność, dokładnie. Bądź kreatywna. Bądź kreatywna. Jesteś w stanie naprawdę tutaj osoba, która mnie pyta, jest w stanie na wielu płaszczyznach odnieść sukces. Także gratulacje, dajcie mi znać, w czym się tutaj rozwijacie. Będę bardzo szczęśliwa, jeśli mi powiecie. Energie są naprawdę dobre. Wykorzystajcie ten czas. Jeśli coś planowaliście już długo, a jednak od tego odchodziliście, to teraz jest Twój czas zdobądź się na tą odwagę, tak? Ja przechodzę do grupy numer 2. Witaj, grupo numer 2. Co powraca do Ciebie w retrogradacji Merkurego dla osób, które wybrały grupę numer 2? Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Retrogradacja Merkurego. Co powraca do Twojego życia dla osób, które wybrały grupę numer 2? Co lub kto powraca do Twojego życia? Co się wydarzy w retrogradacji Merkurego dla osób, które wybrały dwójeczkę, tą talię kart? Co się dla Was wydarzy, dla osób, które wybrały grupę numer 2? Co się u Was wydarzy w retrogradacji Merkurego? Retrogradacja Merkurego. Co się tutaj u Was wydarzy? Co powraca? Moi drodzy, dla mężczyzn powraca tutaj kobieta z przyszłości. Lub jakieś rozmowy niedokończone z przeszłości, które będą tutaj bardzo istotne. Pokazała mi się również podróż. Być może będziecie planować jakąś podróż, o której marzyliście tak naprawdę od dziecka. Ta podróż przyniesie Wam taką radość, spełnienie, taką dużą emocjonalność. Być może też pojedziecie w miejsca, które spędzaliście jako dziecko, tak? W których często przebywaliście jako dzieci. Dla mężczyzn mówię, może pojawić się to kobieta z przeszłości.
Pokazuje się również właśnie ta podróż, tak? Podróż, może być to taka podróż, wiecie, też intelektualna, czyli może będziecie tutaj, kochani moi, jechać gdzieś daleko w sprawie, żeby odbyć jakąś rozmowę ważną, tak? Ale to jest taka rozmowa, która napełni Was tym kielichem, czyli tym radością, tym szczęściem. To może być rozmowa tak naprawdę, na którą albo czekaliście całe życie, albo po prostu zdecydowaliście się teraz ją odbyć. Więc może to być odnośnie właśnie Waszych kwalifikacji zawodowych, może być to odnośnie też jakiejś osoby z przeszłości, tak? I Wy będziecie podejmować tutaj też jakąś podróż, podejmować w ogóle decyzję na ten temat, tak? Coś takiego mi się tutaj pokazało. Co jeszcze tutaj? O co tutaj chodzi jeszcze? Retrogradacja Merkurego dla osób, które wybrały grupę numer 2. Co tutaj powraca? To, kochani, wow, spełnienie marzeń. To jest Wasze spełnienie marzeń. Na tą chwilę może nie wiecie, że to jest Wasze spełnienie marzeń, ta sytuacja, o której teraz mówię, Wy będziecie wiedzieli, o co chodzi dokładnie. Natomiast tu jest jakiś powrót, jakiś wybór, może być to pomiędzy dwiema osobami, kobietami. Ja bym bardziej powiedziała, że tu jest jakieś spełnienie marzeń, które w tej gwieździe, tak, na którym już dawno się skupiacie, tak? I przyglądacie się tutaj tej sytuacji, temu, w co tutaj idziecie. Podejrzewam, że to może być związane z pracą, z kwalifikacjami, z rozmowami, z jakimiś znaczącymi osobami, ale to będzie bardzo takie dla Was bardzo mocno emocjonalne i radosne, tak? Na tą chwilę może nie wiecie, może macie jakiś konflikt, tak? Czy powinienem w to iść, czy nie powinienem w to iść. Lub może być to też kobieta z przeszłości, która powraca do Waszego życia. Ja tutaj bym jeszcze powiedziała, moi drodzy, że jakieś marzenie, spełnienie marzeń idzie do Was. Idzie do Was, ale Wy jeszcze macie jakby nieprzygotowany grunt pod to. To znaczy nie jesteście jakby gotowi. Nie wierzycie w to. Nie wierzycie w to. Macie konflikt wewnętrzny. A to jest już tutaj bardzo blisko. Ta sytuacja tutaj jest bardzo blisko Was. No Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi, tak? Jeśli to z Wami rezonuje.
O wow, o wow, o wow, tak, tylko w Was są jakieś lęki. W Was są jeszcze jakieś lęki, a tu jest dziesiątka pentakli, tu jest słońce, czyli jeżeli tu chodzi o jakąś kobietę z przeszłości, o jakąś rozmowę z przeszłości, o jakieś kwalifikacje, które już długo pragnęliście je tutaj odbyć, ale nie wiem, coś nie wychodziło lub wątpiliście, lub mieliście jakieś konflikty wewnętrzne, lub zbieraliście tak swoje, może wkładaliście też w coś w pracę swoją, tak, całą swoją energię, to będziecie się tej sytuacji przyglądać. Sytuacja, o którą tutaj mówię, jest to ewidentnie połączona z wydarzeniem z przeszłości, z czymś, o czym marzyliście od dziecka lub waszym przeznaczeniem, tak? Bo tu jest gwiazda, czyli takie spełnienie marzeń. Dziesiątka pentakli mówi o tym, że idzie taka pełnia, idzie radość. Jest tutaj jeszcze słońce, ale są też lęki. Tak jakbyście nie wierzyli w to, że jest tutaj za rogiem ta sytuacja, tak? To wydarzenie. Tak jak mówię, może to być osoba z przeszłości również, z którą tutaj jakby połączycie się i będzie to wasze spełnienie marzeń, tak? Ale ja bym powiedziała, wystrzegaj się tych lęków, tych niepewności, tych stresów, tak? Bo one będą blokować tą energię i nie doprowadzą tak naprawdę do tej radości, do tego szczęścia. Więc tutaj po prostu jest energia dziesiąta, po prostu strzał w dziesiątkę. I czy to chodzi właśnie o finanse, o pracę, o rozwój, o karierę, o rodzinę, tak? To jest wasze spełnienie marzeń. Tu idzie to, o czym czekaliście, całe życie być może. Od dziecka. Coś, co Wam da właśnie tą miłość, uczucie, spełnienie, tak? I tu może chodzić właśnie też o pracę, nie tylko o miłość do drugiej osoby, ale również, kochani moi, o spełnienie takie marzeń odnośnie pracy. Dobrze, jakie tutaj jest dla Was jeszcze, jaka energia, jakie uczucia są tutaj w Was? Dla grupy numer 2. Natrętne myśli, no właśnie, pozbądź się natrętnych myśli, uwierz. Uwierz, że to jest już tu za zakrętem, odpuść. Odpuść natrętnym myślom, bo będziesz blokować energię, zawsze to powtarzam. I to ja mówię kobietom, które ciągle pytają, kiedy on, kiedy wróci. No jak kiedy? Jak będziesz czekać kiedy, to nigdy nie wróci. Bo po prostu odpychasz tą energię, bo jesteś w braku. Brakuje ci tej osoby. Brak mówi o tym, że będziesz miała jeszcze więcej energii braku. Jeszcze więcej będziesz czekała, jeszcze dłużej, jeszcze bardziej będziesz pragnęła tej osoby, bo będziesz w energii braku. Więc odsuń te natarczywe myśli. I to pod każdym względem. Nawet jeśli myślisz, że ci coś nie wyjdzie, tak? W pracy, w finansach, <coughs> przepraszam, to odpuść.
To są... Weź kontrolę nad umysłem, nad swoimi myślami. To tylko my mamy kontrolę nad myślami. Nikt inny. Więc jeśli będziesz pod tym względem natarczywa i w braku, tak, czy natarczywy, no to będziesz to odpychać. Tak to działa. Dobrze. Witaj grupo numer 3. Retrogradacja Merkurego dla osób, które wybrały grupę numer 3. Co powraca do osób, które wybrały grupę numer 3 w retrogradacji Merkurego? Co powraca do Was? Co powraca do Was? W bardzo szybkim tempie powraca. Król kielichów znowu. Mówię, rak, ryby, skorpion. Ktoś będzie o Was, kochani, walczyć. Ktoś będzie pracować nad tą relacją. Wow, gwiazda. Spełnienie marzeń. Koło fortuny, kochani. Jakaś sytuacja karmiczna. Mężczyzna, który kocha, mężczyzna, który Was pragnie, mężczyzna, który był w Waszej przestrzeni, powraca do Was. Zobaczcie, koło fortuny. Koło tutaj się tutaj zatacza znowu i ktoś powraca. Ale to nie jest nikt. Tutaj od razu mówię, że nie piszcie mi nawet, że tu jest jakaś osoba, niech spada, to jest jakiś świr. Nie, tutaj nie widzę takiej energii, to nie jest ta osoba. Tu jest jakiś mężczyzna, który nie zrobił Wam krzywdy, mężczyzna po prostu, z którym nie mogliście być na ten czas, na tą chwilę. Powiem Wam, że ta energia jest jeszcze czymś zablokowana, bo jest rydwan, czyli energia pędząca, ktoś chce mocno, ale jest jeszcze dziewiątka buław, czyli tak jakby jeszcze jest blokada w tej energii. Ktoś tutaj ma bezsenne noce, ktoś bardzo o Was tutaj marzy, myśli w nocy, który bardzo chce do Was wrócić. O czym mówi dziewiątka buław? Wow, ktoś zrozumiał prawdę, ktoś zrozumiał prawdę. Ktoś chce pojednania i nowego początku, moi drodzy. Czwórka kielichów.
Tak, ktoś, kto Was podgląda, ktoś, kto jest na tą chwilę być może wycofany z tej relacji. Aczkolwiek jedna energia pokazała mi się takiego mężczyzny, który nie do końca jest tutaj w energiach takich przepracowanych, ale powraca w energii przepracowanej, więc mógł być to osobnik, który, mężczyzna lub kobieta, który nie pokazywał Wam po prostu uczuć, tak? Ale nie żaden toksyk, ja tutaj nie widzę żadnych takich energii, więc nie piszcie mi, że tutaj ktoś wraca toksyczny, nie, tutaj takich energii nie ma. Po prostu zaszła jakaś sytuacja w Waszym życiu, gdzie musieliście być jakby osobno, tak? Nie zawsze możemy być z osobą, którą kochamy, czasami musimy się rozstać, bo okoliczności są po prostu niesprzyjające, tak? Może tak być, może to być, może chodzić o pracę, może tu chodzić o miejsce zamieszkania. Jeden mieszka we Francji, drugi mieszka w Ameryce. Są takie tutaj sytuacje, więc no może tak być. Ktoś ewidentnie o Was marzy, kochani. Tu natomiast pokazała mi się energia mężczyzny młodszego, który takiego przystojnego bym powiedziała, lub mężczyzny, który kiedyś nie do końca wiedział, czego chciał, tak? Mógł sobie skakać z kwiatka na kwiatek, mógł Was też tak potraktować na chłodno, na dystans. Natomiast tak jak mówię, tutaj wraca jako król kielichów, czyli jako osoba, która kochać, pragnie kochać, kocha Was, marzy o Was, chce Was. Wcześniej mogła być niezdecydowana, nie podejmująca działania. Być może było to działanie na tą chwilę, kiedy się poznaliście, zbyt jakby niemożliwe do zrealizowania. No bo pokazuje się tutaj też rycerz buław, tak? Jest to temperamentna osoba, dosyć ognista. Ta energia pomiędzy Wami ewidentnie na czas, kiedy się poznaliście, spotkaliście, nie była sprzyjająca dla Was. Tak, i ta osoba chce, kochani, rozmowy. Chce dziesiątki kielichów. Chce do Was powrócić, chce z Wami stworzyć stabilną relację. Stabilną relację, chce komunikacji, chce dziesiątki, chce z Wami budować dom, relację, miłość. No, tak mi się, kochani moi, pokazało.
Jaka energia tutaj jest w Was na daną chwilę, kiedy ta osoba powróci do Was? Ta osoba zrozumiała tutaj w sądzie ostatecznym, zrozumiała, że trzeba zawalczyć, tak, o tą rodzinę, o tą miłość. Ale mówię, ja tutaj nie widzę żadnych takich toksyków, jakichś osób uzależnionych. Po prostu tutaj była sytuacja, gdzie no, na tą chwilę, na dany moment, na dany czas nie mogliście z tą osobą być po prostu. Feed up. Możecie nie wierzyć tej osobie na początku. Możecie mieć takie, wiecie, jakieś... Będziecie karmić się po prostu takimi iluzjami, może będziecie widzieli, że ta osoba, nie wiem, kłamie lub nie jest jakby rozsądna, tak, na dany moment, nie wiem. Bo ta osoba chce wrócić z takimi uczuciami, takim mocną energią pracy nad tą relacją. Więc wy możecie tak patrzeć się trochę jak na głupka, co on w ogóle chce, co mu się stało, dlaczego on wraca, przecież nie wyszło nam, a tutaj może być faktycznie taka energia, słuchajcie, osoby, która bardzo mocno będzie chciała tutaj stabilizacji, będzie chciała rodziny, będzie chciała konkretów. Ta osoba może być o Was bardzo mocno zazdrosna. Lub Wy jesteście zazdrośni. Tak mi się tutaj, kochani, pokazało. Mogła ta osoba Wam zranić jakieś uczucia, no mogła, ale dla większości z Was po prostu mogła Wam zranić w ten sposób, że nie mogliście być z tą osobą, tak? Na ten czas, bo okoliczności były tutaj, że tak powiem, niesprzyjające tej relacji. Także no dajcie znać, co Wam ten Merkury tutaj wysłał i czy to faktycznie się u Was ziściło. Także pozdrawiam Was gorąco i życzę miłej, spokojnej niedzieli. Buziaki.